W tej chwili przygotowujemy się do zabetonowania kap chodnikowych i kapy w pasie rozdziału betonem tak zwanym lekkim. Są troszeczkę inne parametry tego betonu. Ze względu na ciężar kruszywa użytego do tego jest to mieszanka dużo lżejsza niż beton tradycyjny. To nie jest takie betonowanie typowe, dlatego że wjechać na most to musimy wprowadzić gruszkę, która może poruszać się tylko w jednym kierunku, czyli tyłem i powracając dopiero przodem, także w międzyczasie muszą się te gruszki minąć na moście. Jest to bardzo powolna procedura. W trakcie wykonywania kap są zabetonowane w tym lekkim betonie kotwy, do których później po wykonaniu asfaltu będziemy montować bariery energochłonne. Jeżeli zdążymy to zrobić przed asfaltem, to będzie to przed asfaltem, ale w naszym harmonogramie mamy założone, że będziemy wykonywać to dopiero po wykonaniu nawierzchni asfaltowej.